What a feeling, now it's
Dzień dobry, dzień dobry. Piotr Surmaczyński z zimowego Londynu. Ja wiem, bo wiecie, co to za zima, śniegu nie ma. No ale cóż, no śniegu nie mamy w tym roku, ale mamy jarmarki świąteczne. No i właśnie na jeden z tych jarmarków na południowym brzegu Tamizy teraz was zabiorę. Chodźcie ze mną po czołówce. Jarmarków świątecznych o tej porze roku w Londynie jest kilka. My zaczniemy nasze zwiedzanie od Sadoku koło londyńskiego ratusza. Tam znajduje się nasz ulubiony jarmark, na którym kręciliśmy prawie co roku kręcimy jakiś film. Teraz jeszcze jestem na Tower Bridge, ale już za chwilę przejdę z północnego brzegu Tamizy na południowy. Obok mnie tutaj widzicie City. Wszystko to jest ładnie oświetlone. A, a przede mną ten wysoki wieżowiec z tą elektroniczną choinką na szczycie. To Shard, największy budynek mieszkalny w Europie. Jedyne, czego nam tu trochę brakuje, to śnieg, ale wy macie w Polsce tego śniegu w nadmiarze, więc jeżeli możecie, przyślijcie trochę na święta śniegu. No i doszliśmy, już jestem naprzeciwko ratusza. Nie mamy tutaj wprawdzie ryneczku, a mamy takie nabrzeże, ale mamy tutaj jarmark. Za mną widzicie, porozstawiane są różne budy. Zaraz zobaczymy, co w tym roku można w nich dostać. Chodźcie. Jak się można było spodziewać, przede wszystkim jedzonko. Tutaj mamy pity. Moja rodzinka tutaj jest ze mną. Kupuje sobie kawałek. Co kupujecie?
Naleśniki. Z, y, Aleks z truskawkami, a Gabrynia jakie? Bananami.
Z bananami. A na następnym stoisku mamy świeczki zrobione w filiżankach. Bardzo fikuśnie to wygląda, popatrzcie. A za mną stoisko z zawieszkami choinkowymi. Nie są to takie typowe bombki, ale też ładne, popatrzcie.
A za Mikołajowa biżuteria, trochę to kiczowate, no ale takie chyba są święta, taki jest duch świąt. Popatrzcie. Mamy też oczywiście bar piwny, który jest tutaj zaraz za mną. Przed barem dużo ludzi, bo w Anglii pewnie tak jak w Polsce jest taka tradycja, że nie wolno palić w barach, więc ludzie palą na zewnątrz. Palenie i picie jest niezdrowe, nie polecamy, nawet na święta. Mamy też tradycyjną kuchnię tutaj, ale nie myślcie, że taka tradycja polska, to jest tradycyjna singapurska, indyjska, chińska, japońska. Wszystkie tradycje mamy tutaj w jednym, bo wszyscy świętujemy, wszyscy na całym świecie świętujemy Christmas, nawet jeżeli nie jesteśmy chrześcijanami, bo to święto takie komercyjne już w tej chwili i nie chodzi tutaj, żeby obchodzić narodziny Pana Jezusa, tylko chodzi o to, żeby pójść na jarmark, zjeść sobie niemiecką kiełbaskę albo singapurskie krewetki. W każdym razie, żeby być razem z rodziną, żeby świętować i nie do końca ma to związek z religią. No ale tak jest w komercyjnym Londynie. Ja wiem, że niektórzy się oburzą. Co zrobić, takie czasy. Hej. I te świąteczne stoiska ciągną się po horyzont wzdłuż Tamizy od Tower Bridge, który jest tam za mną, w drugą stronę, tam w stronę Tate Modern, w stronę London Eye. Jak idziecie wzdłuż rzeki, z różnymi przerwami jest mnóstwo takich stanowisk, mnóstwo takich budek, mnóstwo takich jarmarków. Najfajniejszy chyba jest przy teatrze, przy National Theatre, przy Teatrze Narodowym. Nie wiem, czy dzisiaj uda nam się tam dotrzeć, ale tam też warto pojechać, bo tam chyba jest taki najfajniejszy. Chociaż ja wiem, ten tutaj nad Tamizą przy ratuszu też jest fajny. No to teraz popytamy się jarmarkowiczów, przypadkowych przechodniów z T V P. Co wam dzisiaj najbardziej podobało?
E, wszystko oprócz. <laughs> Nie, no generalnie, no jak, jak to Christmas market, nie? Jest wszystko. E, ja mogę powiedzieć, co mi się nie podoba. Nie podobają mi się ceny, bo są strasznie duże i nie podoba mi się, że tu jest strasznie dużo jedzenia i od razu jestem głodna, pomimo tego, że jestem już po jedzeniu.
No a Alex, co to mi się najbardziej podobało?
Podoba mi się naleśnik.
<laughs> Także dobra.
Gabisia oczywiście kamienie. Gabisia, co ci się najbardziej podoba?
Wszystkie.
Wszystkie kamienie? Bo Gabrysia zbiera kamienie. Mama, mama, a tobie co się najbardziej podobało?
Wszystko. Wszystko, absolutnie wszystko.
I jest atmosfera świąteczna?
No pewnie, muzyka jest piękna, e, świetnie wyposażone kramy. Wszystko jest ładne.
Święta powinny być w śniegu, nasze na ogół w Londynie są w deszczu, ale też jest fajnie, można się dobrze bawić. Chociaż podobno zapowiadają, że od poniedziałku ma padać śnieg. Na pewno się o tym ode mnie dowiecie. Zostańcie z nami. I jak doszliście do tego momentu, bardzo proszę, lajkujcie, piszcie komentarze, e, szerujcie. No i oczywiście, kto nie jest zasubskrybowany, subskrybujcie, bo warto.